Igor Włodarczyk, zwycięski na gali XTB KSW 113. Chłopie, ja myślałem, że to Gamer wpadł za kulisy po walce. Tak brzmiałeś tutaj po zwycięstwie nad Arturem Krawczykiem. Nieśmiertelny.
I ja też tylko dodam, że tak to wyglądało, jak tam ochroniarze cię próbowali ściągnąć z powrotem do klatki.
No nie, no zawsze po walkach, jeżeli wygrywam, czuję się nieśmiertelny. Kurde, marzenie, zobaczcie, ja w kwietniu zadebiutowałem, a teraz mogę się bić na największej gali w roku, z największymi gwiazdami. Wow, biegłem tu, no nieśmiertelny jestem teraz, cała noc jest moja. Aaaa, super.
Na co masz dzisiaj wywalone?
W co mam wbite?
A, dobra! Wbite.
Dzisiaj mam wbite w ochroniarzy, bo mnie wkurwili, że nie mogłem wyskoczyć do końca do Parnasse'a, bo byłoby super show.
Kolego, kolego, i to jest właśnie ten jedyny mankament w twoim gameplanie. To jest absolutnie do poprawy. Ja to powiedziałem tak do trenera. Jest wiele rzeczy do poprawienia. Pierwsza, ucieczka przed ochroną. Na jakieś korepetycje ja bym do Kaczmarczyka pojechał.
Jest taka sprawa, że ja nigdy nie uciekam. To jest najważniejsze. Nigdy nie uciekam. Czy ochrona, czy nie. Stajemy i pa, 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 pa.
No dobra, jak już wywołałeś ten temat, skoczyłeś na klatkę i padły te słowa Remember my name, I'm coming. To były słowa skierowane do Salahdina Parnasse'a. No umiesz w show, umiesz w to show, Igor.
Generalnie przygotowałem to już przed walką. Miałem w głowie, że jeżeli wygram, a wiedziałem, że będzie, musi mnie zapamiętać. I mnie zapamięta, bo uwierz, ja patrzyłem na niego od małego, jak on tu wchodził, walczył z Łukaszem Rajewskim, z chłopakami i dla mnie to jest naprawdę mega kozak i nigdy tego nie będę podważał, to nie jest żaden brak szacunku, ale będzie czuł mnie na swoich plecach tak naprawdę i będę szedł powolutku, powolutku do niego.
No dobra, pomówmy o samym pojedynku z Arturem Krawczykiem. Pierwsze, co też za kulisami powiedziałem do trenera Bartasa, mówię, no kurczę, kto jest autorem tych łokci? Trener <laughs> skromnie nie chciał odpowiedzieć, ale to wszystko działało, co ty robiłeś na początku tego pojedynku. My cię znamy z tych technik parterowych, tak skończyłeś, ale kapitalnie wyglądałeś w stójce na początku tego pojedynku.
Bo wy nie widzieliście mojej stójki po prostu. Nikt nie widział mojej stójki. Teraz mieliście półmetek taki można powiedzieć. My z trenerem Bartasem się spotykamy 3 razy w tygodniu, robimy. Łokcie to moja bardzo mocna broń. Bardzo mocna broń i po prostu używam tego. Trener mi mówił, co mam robić. 12 tygodni się przygotowywałem do tej walki. Wiedziałem, co mam zrobić. Wykonywałem cały swój plan. Te plecy super, że siadły, nawet tego nie myślałem, że tak będzie. Ale widziałem po Arturze, że pierwszy łokieć, rozcięcie i było już wycofanie się. Mówię, no to już jest mój. I tak wyszło.
A to zakończenie pojedynku, bo mieliśmy tutaj wrażenie na ekranach, że to nie do końca wchodzi, że to było bardziej na brodę, aż w końcu Artur klepnął. Co wtedy poczułeś?
Kurde, generalnie właśnie złapałem, pierw było idealnie, ale po jego łysej głowie mi się ta ręka ześliznęła i miałem tak. I mówię, no nie wejdzie. Mówię, już miałem przekładać chwyt, a on klepnął wtedy. Mówię, zajebiście.
No więc
Jesteśmy tuż przed świętami. No, świetny prezent sobie sam sprawiłeś i swojej rodzinie, i bliskim. Powiedz nam, jak będziesz świętował, bo nie sądzę, że utrzymasz tą energię dzisiaj w ryzach.
to generalnie tak, dzisiaj świętujemy, w poniedziałek jest Wigilia Klubowa z trenerem Bartkiem, świętujemy, w środę już święta, świętujemy, pasterka, potem Sylwester, świętujemy i bierzemy się na nowy rok i bardzo chciałbym o apel, jak będzie KSW Epic, chciałbym się zmierzyć w Formule Pride.
A czy masz jakiegoś rywala na oku w kategorii? No wiemy, że dzisiaj powiedziałeś, że rozpoczynasz ten marsz do człowieka, który siedział pod klatką, ale ja mówię o takiej bliższej perspektywie. Czy jest ktoś, z kim chciałbyś sprawdzić swoje umiejętności w klatce?
Kurczę, generalnie powiem tak, no ja mam 3-0 teraz, ja się też nie śpieszę, nie śpieszę się z tym wszystkim. Też nie chciałbym po prostu, żeby ta kariera poszła w złą stronę, bo wiem, że jest dużo takich zawodników, że za szybko coś było robione. Ja mam 22 lata, zobaczcie, ja gadałem z Michałem Michalskim, on ma 37. Mi do tych walk 15 lat tak naprawdę mogę mieć. Więc kurde, gdzie ja się śpieszę? Na wszystko, to co Woju powie, to zrobię. No ale kurde, o, a dobra, już nie mówię nic.
Mów, mów, zacząłeś.
Jak jestem w formie, mogę być backupem do walki Held Parnas. Mogę zrobić wagę.
Myślę, że włodarze i Wojek stawiają na ciebie. Sami mówili w wywiadach, że stawiają na promocję twojej osoby. Powiedz, czy to wynika z tego, że masz ogromną charyzmę? Kiedy to zauważyłeś, że federacja na ciebie stawia?
Myślę, że tak, że zobaczyli też, jak Olsztyn zareagował na mój występ, moje miasto, Biskupiec. Przyjechało tutaj, zobaczcie, też przyjechali moi kibice. No wow, no i myślę, no i też charyzma, no kurde, ja mówię, co myślę, ja nie jestem taki, że będę trzymał i nie powiem. No jak mam coś wbite, to mam wbite. Jak mam coś powiedzieć, to coś powiem i tyle, no. Jak coś jest kijowe, to też to powiem. Jak coś jest super, jestem po to.
Jak powiem, że ocenzuruję wypowiedź, to nie ocenzuruję i za to cię, Igor, kochamy. Świętuj, bo masz co.
Dziękuję, dziękuję wam bardzo.
Dziękujemy i wbite wy.
W ochroniarzy.
<laughs> Dziękujemy.